Dałam się mojemu staremu namówić. Po dwudziestu latach. Odwiedziłam rodzinę męża w Płocku. No, słuchaj tak, my niespecjalnie tam się za nimi nie stęskniłam, nie? My z moją teściową to żyjemy, jak nie przymierzając Platforma z PiSem, nie? No, no tak, no pani. Co bym nie robiła, to było źle. Jak se siedzę, to ona mówi, czego ty tak siedzisz? Jak se wstałam, nie, że stoję. Co ty tak stoisz, nie? No to jak już mówiłam, nie z miłości tam pojechałam i no z czystego wyrachowania, bo mówię tak. No, całe święta będziemy jedli i pili na koszt rodziny. <laughs> Grosze się zaoszczędzi. Dobra, jedziemy. I pojechali. Od razu dziad, szwagierka Helusia, gołę wybałuszyła i powiada, to wy? Żeś tak przyjechali? No, żeś tak zapraszali, no to żeśmy przyjechali, nie? No zapraszali, ale nie myśleli, że przyjedziecie. I tak wcześnie, w piątek? No ale już trudno, jak już jesteś, to ty Franuś, niby mój, nie? Pobiegł z psem, to przynajmniej dziadek te święta odpocznie, a bratowo, no nie, do kuchni do pomocy. I słuchaj, w tym momencie z pokoju wylazło jakieś kudłate bydle, wielkie jak trzyosobowa kanapa. Spojrzało na Franusia, jak teściowo na mnie w dniu ślubu. I zaczęło groźnie warczyć. Ja widzę, że to nie przelewki, od razu powiadam, Franuś, dobra, idź już, idź. A ja, no dobra, do kuchni do pomocy. Słuchaj, robota nudno jak smok, porządnie krajać warzywa, warzywa na sałatkę, nie? Nudno, nie? Ale przynajmniej siedzą tutaj pod dachem, nie? Nie to samo to go, go lotać z psem po osiedlu, nie? I to w deszczu jeszcze. No to słuchaj tak, kroję tą pietruchę, patrzę, jak Helusina dziewucha, ta najstarsza, szykuje szynkę do gotowania, nie? Słuchaj tak, kobiety, z jednej strony odkrajała kawał, z drugiej też, i no ten środek, co został, wsadziła do gara, nie? No to mówię, tej, czemu ty tyle tej szynki marnujesz? A Helusina dziewucha, ta najstarsza, opowiada, ciocia, no super jest, super, mówię ci, mamusia dawniej podpatrzała u babci, no mówię ci, no super. No tu nie wytrzymałam, od razu idę do pokoju i powiadam, teściowo! No, to będzie teściowo. Teściowo! Jak żeś ta szykali, szykowali szynkę do gotowania, to po, podobno z każdej strony odkrawaliś ta po kawałku. Czemu? Bo miałam za mały garnek. <laughs> To się odkrawało, jak nie pasowała, no. Widzieliście? A to do tej pory te dwie papuki robią to samo. I w tym momencie dzwonek do drzwi. I nim szwagier zdążył wstać, żeby otworzył, już był otwarty na oścież. Rodzina z Dobrzykowa.
Z teściami i piątką dzieciaków. I wszyscy z komórkami, słuchajcie. Wrzask, pisk. Jedno do pokoju do telewizora, drugie do komputera, teść do kibla, jego kobieta do lodówki. Słuchajcie, ale zrobił się taki zamęt, że mi aż się w głowie zakręciło, nie? Stoję i patrzę i liczę se. Mnie wepchnęli, bo wepchnęli mnie między drzwi do ustępu, a szafę w przedpokoju, nie? I tak stałam tak. I że liczę, jak mój Franuś szczęśliwie powróci, to będzie noc na dwudziestu metrach kwadratowych dwadzieścia ludzi plus pies i meble. A to już dziadek zaczął gorzałą częstować. Na jedną nóżkę, na drugą nóżkę. Ta z tego Dobrzykowa już trzecią laskę pod wawelski na zagrychę wtrążala, nie? Reszta pije pod papirosa. I tak gdzieś przy czwartej kolejce weszli na tematy polityczne. Panie, i się zaczęło. Dejcie do władzy! Krzyczy ta spod lodówki. Wnet wyczyścimy sytuację! Na razie to myślę sobie, ty czyścisz z wędliny Helusiną lodówkę, nie? Jak tak dalej pójdzie, to będzie w święta suchy chleb stranżalać, nie? Ale ta dali swoje. Musi być sprawiedliwie, każdemu porówno! Jak to usłyszał ten jej stary, co to od, od samego przyjazdu w tym kiblu siedział, nie? Od razu zaczął śpiewać, wyklęty powstać z ludu ziemi. To już nie wytrzymałam i krzyczę: ty rewolucjonista, wyłaź z tego kibla, bo nie mogę wytrzymać, posikom się. Ale już nikt mnie nie słuchał. Wszyscy śpiewali międzynarodówkę. I tak słuchaj, ta, gdzieś tak koło północy, tak koło tej północy tak się trochę uciszyło, nie? Mój Franuś, co to przed chwilą był, szczęśliwie powrócił. Znalazł jakiś zimny bufet. I tak se trochę pojedli mnie. I tak jak to stał, tak żeśmy się pokładli. I już miałam zasypiać. I nagle słyszę i czuję, że ktoś mlasko i liże mnie po gębie. Myślę sobie, nic co, Franuś bierze się za całowanie. Ogłupiał czy co sobie myślę? A ty co, kino nocne chcesz tu odstawiać, mówię. Śpijże. A ten nic, dali swoje, nie? To go patrzyłam przez łeb. A ten dalej dyszy. To go znowu patrzyłam. I dopiero słuchaj, jak mnie złapał zębami za nogę i mnie wywlókł na środek przedpokoju, zrozumiałam, że to nie Franuś.
Narobiłam takiego hałasu, że w jednym momencie całe osiedle się pobudziło. A Helusina dziewucha, ta najstarsza, jeszcze zdziwiono mówi: co się ciocia tak drze, to tylko Felix. Zdenerwował się. Nie dość, że ciocia śpi na jego posłanku, to jeszcze żeście z wujkiem wyjedli mu wszystko z jego miseczki. Nawet nie wiem, kiedy znalazłam się na dole. Zatrzymałam pierwszą lepszą taryfę i mówię: jazda na borki. Należy się pięć stów, usłyszałam, nie? W przesadzie, nie? To były najdroższe święta w moim życiu.